Bajkowy operat szacunkowy biegłego Jerzego Karpińskiego, sprawa pokrzywdzonego Bogusława Biedrzyńskiego. Film dokumentuje zuchwałe szwindlerstwo biegłego sądowego usankcjonowane sądownie przy pełnej aprobacie prokuratury. Wszystko zaczęło się od postępowania o podział majątku wspólnego pomiędzy Bogusławem Biedrzyńskim a jego byłą żoną. Sprawa toczyła się przed Sądem Rejonowym w Bolesławcu pod sygnaturą akt jeden N S czterysta dziewiętnaście na zero osiem. Do wyceny przedmiotu sporu sąd pierwotnie powołał biegłą, która wyceniła nieruchomość na kwotę trzysta czterdzieści siedem tysięcy trzysta dwadzieścia sześć złotych. Ale z uwagi na to, że jej operat szacunkowy zakwestionowała strona procesowa, sąd do ponowienia tej czynności powołał innego biegłego rzeczoznawcę w osobie Jerzego Karpińskiego. Podziałowi podlegała zadbana posesja z ekskluzywnym budynkiem mieszkalnym w Trzebieniu, gmina Bolesławiec, wykonanym z wysokiej klasy materiałów budowlanych i wykończeniowych, położonym w atrakcyjnej okolicy. A mimo to został oszacowany przez Jerzego Karpińskiego jak stare wyeksploatowane budynki z okresu sprzed drugiej wojny światowej, a nawet dużo starsze, stanowiące dla niego pełnowartościowy materiał porównawczy, wykorzystany do sporządzenia niedorzecznego operatu, służącego jako dowód w postępowaniu sądowym, na którym opierały się sądy dwóch instancji orzekające w sprawie, wyrządzając swoimi rozstrzygnięciami znaczną szkodę finansową Bogusławowi Biedrzyńskiemu, z którą nie można się pogodzić. Dlatego po wyczerpaniu wszystkich możliwości prawnych, mogących przyczynić się do wzruszenia niegodziwego dwuinstancyjnego wyroku sądowego, pokrzywdzony Bogusław Biedrzyński był zmuszony zwrócić się o przywrócenie ochrony prawnej do prokuratury rejonowej w Bolesławcu. Złożył zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa na jego szkodę przez biegłego rzeczoznawcę. Ale o dziwo organ ten nie dopatrzył się niczego nagannego w jego kuriozalnej wycenie, zaniżającej niemal o połowę rzeczywistą wartość wykonanego operatu szacunkowego, i wydał postanowienie o umorzeniu śledztwa. Decyzja ta została zaskarżona przez pełnomocnika pokrzywdzonego w osobie adwokata Michała Bomba, który podczas posiedzenia sądu rzeczowo i dosadnie odniósł się do zakwestionowanej wyceny. Jednocześnie wytknął prokuraturze brak zainteresowania przeprowadzeniem rzetelnego śledztwa i uczciwego zbadania oczywistych zarzutów.
Sprawa dotyczy sporządzonych dwóch opinii w postępowaniu sądowym cywilnym o podział majątku wspólnego. Chodzi o opinię biegłego Jerzego Karpińskiego, najpierw sporządzoną przez Sąd Rejonowy w Bolesławcu, A następnie opinię uzupełniającą przed Sądem Okręgowym w Jeleniej Górze, który rozpoznawał apelację od postanowienia Sądu Rejonowego w Bolesławcu.
Proszę sądu, ja chciałem tutaj odnieść się przede wszystkim do stanu faktycznego tej sprawy, bo naszym zdaniem ten stan faktyczny, mimo tego, że sprawa tutaj toczy się już od dłuższego czasu, jeśli idzie o prokuraturę, w ogóle przez prokuraturę nie został przeanalizowany właściwie, bo tak naprawdę problem sprowadza się do odpowiedzi na pytanie, w jaki sposób biegły dokonał, właściwie ocenił nieruchomości, które wskazał w swoich opinii i na podstawie jakich parametrów weryfikowalnych obiektywnie uznał następnie, że są to nieruchomości porównywalne, to znaczy, że są to nieruchomości, które spełniają cechy nieruchomości porównywalnych. I tutaj, proszę sądu, naszym zdaniem prokuratura w ogóle nie przeanalizowała tych danych, które zostały przedstawione przez pokrzywdzonego. No, najistotniejsze w tej sprawie są trzy sprawozdania z wykonanych czynności detektywistycznych z dnia dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące trzynastego roku, siedemnastego lutego dwa tysiące trzynastego roku oraz dwudziestego piątego października dwa tysiące dwunastego roku. Z tych ekspertyz płyną następujące wnioski. Otóż spośród dwudziestu dwóch nieruchomości, które biegły przyjął do porównania, czternaście są to nieruchomości przedwojenne, o bardzo, o złym lub bardzo złym stanie technicznym. E, mamy tutaj do czynienia również z budynkiem na przykład Kondratów, który został wybudowany w tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku. E, y, Pytanie jest następujące. Na podstawie czego w ogóle biegły yy, no, przyjął tego typu nieruchomości? I dlaczego akurat w swych opiniach posłużył się tymi nieruchomościami dla oceny, czy też dla ustalenia wartości yy, nieruchomości yy, pokrzywdzonego, pana Biedrzyńskiego. Co jest niezwykle istotne, proszę sądu, to przede wszystkim analiza zeznań biegłego, bo biegły składał zeznania i w procesie cywilnym w sprawie o sygnaturze dwa C A pięćdziesiąt cztery na dwanaście, jak i również w toku postępowania przygotowawczego w obecnej sprawie, jak i również w sprawie wcześniejszej. Co jest i co tutaj się wyłania, proszę sądu? Otóż biegły Pierwotnie dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku w postępowaniu przed Sądem Okręgowym stwierdza: obejrzałem budynki w Porajowie i Leśnej z zewnątrz. Następnie przyjął do porównania w punktach nieruchomości w punktach jeden do jedenastu przyjął do porównania z nieruchomością wycenianą. Uznał, że są to nieruchomości podobne, porównywalne. Proszę sądu, nieruchomość w Porajowie jest to budynek przedwojenny. Jeśli idzie o nieruchomość w Leśnej, to jest również budynek przedwojenny. To są e, dane, które wynikają właśnie z, ze sprawozdań z wykonania czynności detektywistycznej. Wobec powyższego pojawia się podstawowe pytanie, czy faktycznie biegły, który podaje e, te nieruchomości e, w swoich opiniach, je widział? To jest po pierwsze. E, po drugie, czy w ogóle dokonał oględzin tych nieruchomości? I tutaj naszym zdaniem w zasadzie na żadne z tych pytań nie można odpowiedzieć twierdząco. Jest niezrozumiałym, mając na uwadze, że mamy tutaj do czynienia z biegłym, który jest no, fachowcem, który, um, który przecież na tym rynku lokalnym działa już od wielu lat, który jest powoływany przecież w szeregu spraw cywilnych, pewnie i karnych, do wyceny nieruchomości, by biegły no, w tak, naruszył tak elementarne zasady dotyczące wyceny tych nieruchomości. By przedstawił do porównania nieruchomości, które są w zasadzie, no, obiektywnie rzecz biorąc, nieporównywalne z nieruchomością pokrzywdzonego. I teraz, proszę sądu, w toku postępowania tutaj y, prokuratorskiego y, po raz pierwszy zostało wniesione zażalenie y, na umorzenie y, w sprawie i sąd uchylił to postanowienie i wskazał również, co jest istotą przy ponownym rozpoznaniu tej sprawy. Otóż istotą przy ponownym rozpoznaniu tej sprawy jest właśnie odpowiedź na te pytania, czyli ustalenie, czy faktycznie te ekspertyzy, które zostały przedłożone, są ekspertyzami, które odzwierciedlają rzeczywistość. To jest, a zatem czy faktycznie mamy do czynienia z nieruchomościami, z których spośród dwudziestu dwóch czternaście jest przedwojennych, w tym jedna z dziewiętnastego wieku, a większość, zdecydowana większość, jeśli idzie o stan techniczny, no w zasadzie nie jest nieporównywalne. Tutaj jeszcze zwrócę uwagę na jedną istotną okoliczność, mianowicie jedna z tych nieruchomości w zasadzie w ogóle nie istnieje. Nie było takiej transakcji, która, na którą biegły się powoływał. I teraz co zrobił prokurator, proszę sądu? No, prokurator w tym postępowaniu powołał biegłego, który ponownie wycenił, dokonał wyceny tej nieruchomości. Ale naszym zdaniem nie rzecz w ponownej wycenie, tylko rzecz w ustaleniu, jakie dane zostały zawarte w kwestionowanych opiniach i czy te dane są zgodne z rzeczywistością, czy też nie. I tylko w tym zakresie należy dokonać oceny, powiedzmy sobie, zachowania biegłego właśnie z punktu widzenia przepisu kodeksu karnego, na który również pokrzywdzony wskazywał. I tutaj, proszę sądu, naszym zdaniem prokuratura w ogóle jakby no, nie odniosła się do tych wytycznych, tych zaleceń, które zostały sformułowane już uprzednio w postanowieniu sądu rejonowego. I w zasadzie można powiedzieć, że prokurator nawet nie wyjaśnił tych wszystkich sprzeczności, które się pojawiły w toku tego postępowania, także w odniesieniu do zeznań biegłego, który raz twierdzi, że widział dwie nieruchomości, notabene przedwojenne, następnie w toku postępowania w sprawie D E dwa D S osiemset osiemdziesiąt siedem na dwanaście, jest to protokół z dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące dwunastego roku, twierdzi, że dokonałem też oględzin zewnętrznych nieruchomości o cenie jednostkowej minimalnej i maksymalnej, a zatem w toku tego postępowania już twierdzi, że wszystko, wszystkie nieruchomości, które umieścił, ujął w tych opiniach, no, wszystkie te nieruchom- co do wszystkich tych nieruchomości dokonał oględzin zewnętrznych. W toku tego postępowania z kolei twierdzi, że nie były to wszystkie nieruchomości, że tak naprawdę informacje co do stanu technicznego pochodziły z bliżej nieokreślonych aktów notarialnych, że miało to mieć miejsce w starostwie, w starostwie jakimś, też nie wiadomo dokładnie kiedy, gdzie, kto wydał biegłemu dane, dokumenty, na podstawie których dokonał on określonych ustaleń, w cudzysłowie oczywiście ustaleń. To wszystko, proszę sądu, każe wątpić, no powiedzmy sobie, w tą merytoryczną treść tych opinii. To jest po pierwsze. To te, te dane, które do tej pory zostały przedstawione przez pana Biedrzyńskiego, pokrzywdzonego, również jednoznacznie wskazują, że biegły tak naprawdę nie wiedział, co o czym pisze, nie wiedział, co opisuje. Nie znał nieruchomości, bo ich nie, bo nie dokonał ich oględzin, a więc nie znał nieruchomości, które przyjął do porównania. Wobec powyższego wyłania się no, pytanie, na podstawie czego porównywał i z czym porównywał, skoro nic nie widział. To są, Wysoki Sądzie, to są fakty, które wynikają z zebranego w sprawie materiału dowodowego. To nie jest polemika pokrzywdzonego z, ze stanem faktycznym sprawy. To nie jest polemika z ustaleniami prokuratury. Notabene prokurator w swoim postanowieniu o umorzeniu postępowania w ogóle nie odnosi się, i to jest również zastanawiające, do tych danych wynikających z tych sprawozdań detektywistycznych. Ani jednym słowem. Nie odnosi się również do zeznań biegłego, który składał no, określone wyjaśnienia także przed sądem okręgowym, twierdząc o nieruchomościach, które miał co do których miał dokonać oględzin. Nie ma ani jednego zestawienia. Wobec powyższego nie jesteśmy w stanie w ogóle dokonać oceny, dlaczego prokuratura zrezygnowała z tego i konsekwentnie powołuje się na sprawę o charakterze cywilnoprawnym. Ja tutaj, Wysoki Sądzie, chcę zwrócić uwagę na jedną rzecz. No jeśli wczytać się dokładnie w te dane, które zostały zawarte w aktach sprawy, zwłaszcza zaś chodzi tutaj o właśnie te sprawozdania z wykonania czynności detektywistycznych, no to przecież daty mówią same za siebie. Pokrzywdzony tak naprawdę dopiero po zakończeniu postępowania cywilnego podjął kroki zmierzające do weryfikacji tej opinii. E, tych danych nie mógł, e, że tak powiem, zweryfikować wcześniej z tej prostej przyczyny, że biegły e, słuchany przed sądem okręgowym e, w sprawie cywilnej stwierdził jednoznacznie, że widział, że dokonał oględzin, że to są nieruchomości porównywalne, że spełniają wszystkie parametry i po tych zeznaniach sąd zamknął rozprawę i wydał postanowienie, wydał orzeczenie w tej sprawie. Wobec powyższego te dane dopiero teraz, znaczy właściwie po zakończeniu tego postępowania były zbierane i prokuratura naszym zdaniem w ogóle się nie odniosła merytorycznie do tych danych, nie odpowiedziała na podstawowe pytania. Dlaczego były to budynki przedwojenne, dlaczego był to budynek z tysiąc osiemset trzydziestego piątego roku, dlaczego były to budynki, z których większość to budynki, no, jak to wynika z tych zdjęć, w ruinie, zagrzybiałe, e, stan techniczny zły lub bardzo zły, jeden budynek nie istnieje. Dlaczego? Takie pytanie nie zostało zadane e, biegłemu Karpińskiemu, gdy był słuchany e, w, przez prokuratora w toku tego postępowania. A były to pytania naszym zdaniem kluczowe, a nie powoływanie kolejnej opinii, e, która, że tak powiem, dokonuje e, no, oceny wartości nieruchomości na podstawie już zupełnie, Wysoki Sądzie, innych kryteriów i to też na to trzeba zwrócić uwagę. My nie możemy w tym postępowaniu oceniać ekspertyzy opinii biegłego, ponieważ biegły nie dokonał oceny i nie analizuje tych kryteriów, które stanowiły podstawę wydania opinii kwestionowanych przez nas. Wobec powyższego ta opinia w zasadzie no, nie daje nam odpowiedzi na żadne z pytań, które były stawiane konsekwentnie na samym początku, samodzielnie przez pana Biedrzyńskiego, a potem już no, za pośrednictwem jego pełnomocnika. I mimo, mimo tych możliwości również prokurator się do tego nie odniósł. I no, to postanowienie winno być uchylone, ponieważ no, nie dokonano tych najistotniejszych ustaleń. Dopiero one pozwolą na ocenę zachowania biegłego właśnie z punktu widzenia zarzucanego czynu z przepisu artykułu dwieście trzydzieści trzy paragraf cztery kodeksu karnego. Wobec powyższego naszym zdaniem to postanowienie jest po prostu przedwczesne.
Dziękuję. Pan Biedrzyński.
Dziękuję, tylko chciałbym do, dodać, że pan mecenas nie, nie, nie do końca powiedział, na terenie bolesławieckim było dziewiętnaście nieruchomości do porównania w moim, z moim domem, a pan Jerzy Karpiński gdzieś za Bogatynią sobie wynalazł domy, które ja też obejrzałem i porobiłem materiał filmowy.
Sądzie, jeszcze, jeszcze odnośnie do tego, co powiedział tutaj pokrzywdzony, e, chciałem właśnie dodać i zwrócić uwagę na e, jeden aspekt tej sprawy.
Czyli jak...
Otóż myśmy w toku tego postępowania e, przygotowawczego złożyli, e, znaczy wystąpili z wnioskiem o dopuszczenie informacji o dowodzie. Chodzi tutaj o ekspertyzę, która została wykonana na początku stycznia dwa tysiące trzynastego roku. I w tej ekspertyzie biegły wskazuje na dziewiętnaście nieruchomości, które można było wziąć pod uwagę do porównania z nieruchomością pokrzywdzonego, które to nieruchomości, proszę sądu, przecież akt notarialny istniały w dacie, kiedy to biegły Karpiński dokonywał tego porównania. Zatem z tej ekspertyzy, z tej informacji o dowodzie wynika, że biegły Karpiński miał możliwość zweryfikowania, e, powiedzmy sobie, wartości czy też transakcji, które faktycznie rzecz biorąc wystąpiły na terenie powiatu bolesławieckiego i nie było w ogóle potrzeby ku temu, by, by, by sięgać dalej, by, by brać pod uwagę nieruchomości, których i tak biegły Karpiński nigdy nie widział. To tyle.
Dobrze. Panie Biedrzyński, czyli pan wnosi jak pan mecenas, tak?
Proszę?
Pan wnosi jak pan mecenas o uchylenie, tak?
Tak, tak, oczywiście.
Nie ma pan nic do dodania.
Raczej nie.
Okej. Zatem zamykam to posiedzenie. Proszę opuścić salę rozpraw. Za dziesięć minut będzie ogłoszone postanowienie.
Sędzia Daniel Strzelecki w trybie dziesięciominutowym oddalił zasadną skargę Bogusława Biedrzyńskiego na postanowienie prokuratora rejonowego w Bolesławcu o umorzeniu postępowania w sprawie biegłego sądowego Jerzego Karpińskiego. Według orzekającego wszystko w zakwestionowanym operacie szacunkowym jest okej, bo jak stwierdził, żadne przepisy nie nakładają na rzeczoznawcę obowiązku osobistego dokonania oględzin wszystkich nieruchomości, które wykorzystał do porównania i ustalenia wartości budynku.
Proszę siadać, nie trzeba stać, to jest postanowienie. Sąd Rejonowy w składzie tu obecnym po rozpoznaniu zażalenia pokrzywdzonego Bogusława Biedrzyńskiego na postanowienie prokuratora Prokuratury Rejonowej z dnia siódmego listopada dwa tysiące trzynastego roku w sprawie dwa D S sześćset siedemdziesiąt cztery na trzynaście w przedmiocie umorzenia śledztwa na podstawie artykułu czterysta trzydzieści siedem paragraf jeden K P K w związku z artykułem trzysta sześć paragraf jeden K P K postanawia zaskarżone postanowienie utrzymać w mocy. Krótko mówiąc, żeby nie odczytywać tego, bo, bo nie o to chodzi, yy, Z żadnych przepisów, yy, które dotyczą sposobu prowadzenia wyceny nieruchomości, nie wynika obowiązek dokonywania oględzin przez rzeczoznawcę majątkowego nieruchomości, które są yy, wykorzystywane do porównania. A skoro tak, no to te zarzuty, które były tutaj formułowane, głównie właśnie dotyczące tego, że biegły nie sporządził oględzin, nie wykonał oględzin tych porównanych nieruchomości, no nie mogły mieć znaczenia dla rozstrzygnięcia merytorycznego w tej sprawie. Idźmy dalej. Skoro biegły nie miał obowiązku yy, dokonywać oględzin tej nieruchomości, bo żadne przepisy na niego takie, takiego obowiązku nie nakładały, to nie można stawiać biegłemu zarzutu, że wskazując do porównania określonej nieruchomości, yy, no, postąpił niezgodnie z obowiązującymi przepisami, zatem w sposób bezprawny.
Czy opinia biegłego, będąca dowodem w postępowaniu sądowym, może być sprzeczna z faktami i zdrowym rozsądkiem, a mimo to stanowić podstawę zapadłego prawomocnie wyroku? Na to pytanie znamy już odpowiedź. Jest ona niestety twierdząca. Jednak to, że biegły sądowy może dowolnie snuć wymysły zza biurka, a także bez jakichkolwiek konsekwencji zaniżać mniej więcej o połowę operaty szacunkowe, stało się nowym odkryciem naszego prawa. Dodajmy, że Jerzy Karpiński od czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku prowadzi działalność w zakresie związanym między innymi z pośrednictwem w obrocie nieruchomościami, czyli dwadzieścia jeden lat. I tak dzięki jednej, na pozór prostej w przygotowaniu opinii rzeczoznawcy, uczciwy człowiek stracił dużą część majątku. Jego ciężka praca i lata wyrzeczeń poszły na marne. Czy można się jeszcze spodziewać, że sprawiedliwości w końcu stanie się zadość? Na początku tego roku Bogusław Biedrzyński powiedział reporterowi Nowin Jeleniogórskich: w majestacie prawa można zostać oszukanym. Od tamtej pory niewiele się zmieniło. Pozostaje tylko nadzieja, że ktoś wreszcie pochyli się nad jego krzywdą, zechce spojrzeć prawdzie w oczy i przyczyni się do naprawienia wyrządzonego zła. Mimo przeciwności losu pokrzywdzony nie zamierza złożyć broni. Zapowiedział, że nadal będzie walczył o sprawiedliwość, wierząc, że w końcu odzyska utracony dom.